Daj mi poznać Twoje drogi, Panie, naucz chodzić Twoimi ścieżkami, prowadź w prawdzie według Twych pouczeń. Boże Zbawco, w Tobie mam nadzieję.
Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Misja jest słowem oznaczającym to, co Kościół czyni od zawsze – głoszenie Dobrej Nowiny. U początku znajduje się miłość. Jezus woła, ponieważ kocha. Finałem powołania jest bycie z Nim. Z Nim, Synem, jestem sobą, synem Boga. Bycie z Nim, z Jezusem, jest początkiem i celem misji do braci, polegającej na przyprowadzeniu wszystkich, aby z Nim przebywali w domu Ojca. Dokonuje się to w miłości i przez miłość. Kiedy przyjmuję miłość Pana, nadchodzi Wielkanoc, święto wyzwolenia. On wchodzi do grobu moich lęków i daje mi swój pokój, radość, pełnię wszelkiego dobra. Ten pokój, nowe życie wytryska z Jego ran i staje się moim udziałem, gdy karmię się Jego słowem i ciałem. W Eucharystii Bóg prawdziwie daje mi wszystko. Dlatego ten, który celebruje Eucharystię, znając miłość, jaką został ukochany, potrafi kochać jak jego Mistrz, łamie i daje braciom. Jest posłany jak Jezus do braci.
Miłość Chrystusa przynagla nas, skoro On oddał za nas życie swe. Oddajmy swe życie za braci. Miłość Chrystusa przynagla nas, skoro On oddał za nas życie swe. Oddajmy swe życie za braci.